Stuck in the moment, I'm stuck in the moment. It's true, yeah. Stuck in the moment,
Poznajcie młodego. Młody, ludzie, ludzie, młody. Młody to nie jest mój kot. Porwałem go dla okupu, ale okazało się, że nie jest warty tyle, co myślałem. Chciałem sobie kupić nowy obiektyw. Okazało się, że za okup mogę sobie kupić co najwyżej kabel HDMI z AliExpress. No i został. Także mamy układ. On mnie budzi codziennie rano za wcześnie, wiele wcześniej niż bym chciał, żebym... Spadaj. Żebym wyczyścił kuwetę po tym, jak postawił w nocy klocka, a już ma potrzebę postawić następnego, a nie lubi stawiać drugiego w tym samym miejscu, więc tak to rozwiązaliśmy. No i karmię go i po nim sprzątam, a on, tak jak właśnie mówiłem, budzi mnie za wcześnie i jak ma dobry humor, to mnie masuje po brzuchu. No, długo mnie nie było, ale miałem swoje powody, ale teraz już jestem i dokończę temat, który kiedyś zacząłem, także spadam. 200 subskrypcji, więc może czas zacząć robić coś dobrze. Ktoś to jednak ogląda. Okej, to tym razem więcej faktów. Dlaczego? Ponieważ ktoś zwrócił mi uwagę, że moje poprzednie filmiki o tych dętkach były gówno warte i ja się z tym w sumie zgadzam. A że jestem otwarty na różne sugestie jak granica Szwecji, to postanowiłem, że zrobię to jeszcze raz. Mam jeszcze jeden powód. Kiedyś powiedziałem, że mam zamiar testować ten pełnowartościowy wariant MTB z oponami 2.6 i to się właśnie dzieje teraz. Widzicie ten pomarańczowy wentyl? Mam za sobą pierwszą jazdę na dętkach, które według producenta powinny być dwukrotnie wytrzymalsze i 60% lżejsze od zwykłej dętki. Co do wagi to się zgadzam. Co do wytrzymałości po testach najlżejszego wariantu S jestem dobrej myśli. Mam za sobą pierwszą krótką jazdę.
That's why I live each moment like it's golden. My destiny, I hold it. I'm stuck in the moment. I'm stuck in the moment. It's true, yeah.
So I'm stuck in the moment, I'm sitting back and I'm still hoping. Lord got my eyes really open where I'm still getting to the back with chit chat. Got my hat back and I backtrack. My weariness taught me three things. You gotta be original. Drunk night, subliminal movement, be pivotal. Never really cry for pain, man. So I stunt like baby and I work like Wayne. Now let's pursue the children of the game. Yep, I'm just a kid living on a dream. What's the hate on that? I know I shouldn't interact with the 151 Bacardi rum and the Kush still craving some. It's like I'm criminal minded like KRS-One. Where we first started, I'm the only artist to do this regardless to bounce. We bounce to this, searching for the lifestyle, ignorant bliss. We rock stars with a brainless. If you wanna party, then let's go. Got the best dro, concentration low. We cruising, windows down, playing Joe and a bit of J. Cole. Rest in peace, Nate Dogg. We gon' lay low. Yep.
I don't know what this future's holding. That's why I live each moment like it's golden. My destiny, I hold it. I'm stuck in the moment.
I'm stuck in the moment, it's true. Yeah, yeah.
This ain't Lupe, so it don't really matter. It's a good die young and the hoes get fatter. I disregard females who look for sex round town. Man, I'm living faster than I would in my 20s. Damn, I gotta slow down. Nah, I don't throw down business plans just to win this crowd. Yep, I'm still rocking a snapback, fresh kicks, high top sweatshirts. But they don't understand me like my pops when he had his face straight in the dirt. Gotta love this new generation, little kids, cause I push the gap, I do my thing. I always stay humble, but I never really try to react to hate like that, but life is funny like that. Got love for Mary Jane like Peter Parker do, but if you with me, you won't care what I've been through. Still got love for Miami Heat, although they on that losing streak, but I stay blessed and I stay winning. On another planet, my head is spinning, yep.
I don't know what this future's holding. That's why I live each moment like it's golden. My destiny I hold it. I'm stuck in the moment. I'm stuck in the moment. It's true. Yeah, yeah.
Never really, literally, you don't waste what you got, only living it once. My life's a movie with numerous puns, and I know, man, these hoes are boring to conversate with. I just want all of y'all on my goddamn. This could be some week, but it's his beat that's making it amazing. But I love this champagne pop with a little in the middle, and I never stop fashion.
Wrażenia? Dokładnie to samo, co za pierwszym razem.
I speed drop to the top.
Czyli przy ciśnieniu 22 PSI odbijałem się od wszystkiego jak piłeczka ping-pongowa. Zszedłem do 14-16 PSI odpowiednio z przodu i z tyłu i lepiej, ale i tak nie jest to takie same wrażenie jak tubeless. Coś więcej o samym produkcie. Christian Lembacher i Akos Kertes to dwóch austriackich inżynierów, którzy swoją pasję do kolarstwa i wiedzę, którą posiedli w branży telefonicznej, postanowili połączyć jak? Wykorzystując elastometr termoplastyczny, który jest wykorzystywany do produkcji membran w głośnikach w telefonach komórkowych. TPU to materiał bardzo wytrzymały i lekki. W teorii idealny, w praktyce ma swoje wady. Twardszy, wspawany w koło wentyla kawałek ma tendencję do pękania. Nie tylko ja miałem ten problem. Drugi problem to cena. To nie są tanie rzeczy. Sama technologia spawania tych dentek jest opatentowana, a produkcja odbywa się w Europie. To zapewne wpływa na cenę. Asortyment jest szeroki. To na przykład jest dętka szosowa. Na pewno zauważycie różnicę między wielkością, grubością tej dętki, a dętki tradycyjnej. To jest dętka 27,5 cala, a to jest dętka 29 cali. Obydwie te dętki to dętki MTB przeznaczone do opon o maksymalnej szerokości 2,4. Jak widzicie, w tej jest zdemontowany wentyl. To jest wariant S, to jest ten lżejszy wariant i to jest ten wariant, którego kolejnym słabym punktem jest mocowanie wentyla. Kluczyk, który dostajemy w komplecie, pozwala teoretycznie dokręcić nam wentyl. Jest to klucz, nazwijmy go dynamometrycznym, ma tutaj wbudowany słaby punkt, który po prostu w momencie, kiedy osiągniemy ten maksymalny moment, który przewidział producent, Pęknie i zacznie nam się obracać na wentylu. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że ten moment powinien być odrobinę większy niż przewidział to producent i powinniśmy tutaj uważać, by tego gwintu nie przekręcić. I jestem z powrotem. A spokojnie, tym razem bezalkoholowe. No, także wydaje mi się, że od tego momentu już troszeczkę inaczej będzie to wyglądało, nawet te odcinki, które są mówione, i wydaje mi się też, że o wiele lepiej wyjdą odcinki, które będziemy robili z jazdy. Zainwestowałem w mikrofon kierunkowy, także wydaje mi się, że warto poczekać na następne produkcje. 200 subskrypcji już do czegoś zobowiązuje, także pozdrawiam wszystkich i widzimy się, kiedy się widzimy.